Końcem lata 1993 roku na ekrany kin w Polsce wchodzi film Uprowadzenie Agaty. Opowiada on o ucieczce młodej, bardzo ładnej dziewczyny ze zbiegiem z więzienia. Tytułowa Agata, zakochana w byłym więźniu, oczywiście niesłusznie skazanym, zostawia rodzinny dom i naraża ojca, polityka, na złą opinię. Uprowadzenie Agaty pokazuje czarno-biały świat, gdzie złymi są politycy i ich bogaci znajomi, a dobrymi bezdomni lub zwyczajnie spontaniczni i szaleni ludzie. Uosobieniem tego dobra jest właśnie cygan, wybranek bohaterki, człowiek, który ceni sobie wolność, który kocha sztukę, który przepięknie śpiewa. Niektórzy mogą kibicować związku Agaty i cygana, a dla innych film po prostu będzie infantylny, będzie taką prostą historią dla młodych ludzi. Bez wątpienia największym atutem tego filmu są piosenki Seweryna Krajewskiego, które przeszły do historii. Jednak nie każdy utożsamia je z filmem o Agacie. No właśnie, czy na pewno o Agacie? Jak się okazuje, nie konkretnie, bo o Monice Kern. Kiedy pierwszy raz usłyszałam, że film powstał w oparciu na prawdziwych wydarzeniach, byłam tym bardzo zainteresowana. W ogóle co za historia. Może Agata była rzeczywiście naiwna, uciekając z cyganem, jednak historia jest niesamowita. Niestety, film został oparty na historii córki polityka, a wybryk młodej dziewczyny wcale nie miał nic wspólnego z uprowadzeniem. Przejdźmy do początku. W 1992 roku 16-letnia Monika Kern poznaje na jednej z imprez u koleżanki Macieja Malisiewicza. Chłopak jest od niej starszy o 5 lat, jednak młoda dziewczyna postanawia się z nim spotykać. Podobno jest to nawet miłość od pierwszego wejrzenia. Oboje pochodzili z różnych światów. Monika wychowała się w rodzinie wykształconych i ambitnych ludzi. Jej ojciec był adwokatem, który bronił opozycjonistów w latach 80. Miał określenie nieugiętego, stawiał jawny opór władzy PRL i nie dał się przekupić. Na początku stanu wojennego był internowany. W 1991 roku jako poseł został wybrany na wicemarszałka Sejmu. Jego partia wiązała z nim duże nadzieje. Był politykiem z przeszłością, doświadczeniem i autorytetem. Rodzice Moniki bardzo dbali o jej edukację, kontrolowali też jej życie. Zawsze była wypytywana, gdzie idzie i co będzie robić. Rodzina Macieja była inna. Chłopak miał dużo swobody. Rodzice go nie ograniczali. Jego matka była w moim odczuciu taką matką na luzie, która raczej była koleżanką własnych dzieci. Rodzice Macieja mieli własną pizzerię.
Tam pracował też Maliszewski. Początkowo rodzice Moniki zgadzali się na związek ze starszym chłopakiem, jednak rodzice dali jej warunek. Musi się uczyć i nie może zaniedbywać szkoły. Tak początkowo było. Jednak z czasem córka posła nie była w stanie wywiązać się z danego słowa. Zaniedbała naukę. W źródłach nie znalazłam informacji, co do końca była przyczyną problemów z nauką. Samo posiadanie chłopaka nie powoduje zaległości w nauce. Być może Monika zaczęła imprezować, nie miała siły, żeby skupić się na obowiązkach szkolnych. Ze wspomnień Moniki Kern wynika, że matka Macieja bardzo się nią interesowała. Często pytała o rodzinę. Niestety podrzucała Monice głupie pomysły. Jako matka sama zasugerowała dziewczynie, że nie musi słuchać rodziców, ponieważ niedługo będzie miała 17. urodziny. Matka Maliszewska zaprzyjaźniła się z Moniką, przekazywała jej dobre rady. Niestety rodzicom albo istety się to właśnie nie podobało. Monika miała coraz gorsze oceny, a rodzice zauważyli, jak duży wpływ na córkę ma jej nowy chłopak. Niektóre źródła mówią o tym, że Andrzej Kern nie mógł zaakceptować wykształcenia wybranka swojej córki. Maciej miał tylko podstawowe wykształcenie, pracował w pizzerii. Kernowie postanowili ograniczać kontakty córki z jej chłopakiem. Podobno, kiedy Maciej nie mógł zobaczyć się z Moniką, to na siłę próbował do niej dotrzeć, płakał. Po dłuższym rozstaniu młodych Monika postanowiła zadzwonić do domu Maliszewskiego. Dowiedziała się, że jej chłopak próbował popełnić samobójstwo. Zdesperowana postanawia się z nim zobaczyć. Jednak sama przyznaje po latach, że Maciej chciał sfingować taką próbę odebrania sobie życia, ponieważ nie chciał iść do wojska. W tamtych czasach młodych mężczyzn obowiązywała służba wojskowa. Oczywiście można jej było uniknąć, idąc na studia, bądź po prostu właśnie symulując choćby jakąś chorobę psychiczną. No i tutaj właśnie Maciej wybrał tą drugą drogę. Zdesperowana Monika zaczyna wszczynać awantury. Czuje się stłamszona przez rodziców. Andrzej Kern po konsultacji z psychiatrą postanawia umieścić ją w szpitalu psychiatrycznym. Po krótkim pobycie w placówce dziewczyna trafia na działkę u babci. No, tam ma być pod nadzorem starszej kobiety. Maciej Maliszewski oraz jego matka wiedzą, co przytrafiło się Monice. Dziewczyna zadzwoniła do swojego ukochanego ze szpitala, wykorzystując chwilę nieuwagi lekarzy. Oczywiście mama Macieja pojawiła się w tym szpitalu, tam wywołała nawet pewne zamieszanie. Maciej też dogaduje się z Moniką. Wie, gdzie przebywa jego ukochana. Umawiają się na konkretną godzinę. Ten podjeżdża swoim samochodem na teren działki babci Moniki i wtedy, kiedy babcia jest zajęta, ta ucieka bez żadnych wyrzutów sumienia z chłopakiem.
Pozostaje tylko pytanie, dokąd uciec. Młodzi postanawiają najpierw pojechać do Łodzi. W ogóle cała ta historia toczy się właśnie w tym mieście. Monika pochodzi z Łodzi, Andrzej Kern także mieszka właśnie w tym mieście. Stamtąd jadą do Częstochowy. Ukrywają się u Janusza Baranowskiego, przedsiębiorcy i człowieka współświadka. I teraz dlaczego użyłam takiego określenia człowiek współświadka? Ponieważ z tego, co przeczytałam, to on w taki bardzo nieetyczny sposób likwidował swoją konkurencję, więc tutaj posłużyłam się właśnie takim określeniem. Stamtąd jadą do Częstochowy, ukrywają się u Janusza Baranowskiego. W tym czasie Andrzej Kern jest przekonany, że jego córka została po prostu porwana i wydaje apel w telewizji. Prasa grzmi od gorącego tematu, jakim jest uprowadzenie Moniki. Na pierwszych stronach gazet widnieją zdjęcia szesnastolatki. Głównym podejrzanym porwania jest Maciej. Jednak szybko okazuje się, że Monika uciekła sama, co stanowi kolejny gorący temat. Jak się okazuje, sprawa była bardzo medialna. Monika i Maciek zaczęli pisać listy do prasy, aby uspokoić ludzi. Twierdzili, że to, co najgorsze, jest już za nimi. Monika podkreślała, że była pod wpływem apodyktycznego ojca i niestety też w tych listach do prasy wypowiadała się bardzo nieprzychylnie na temat Andrzeja Kerna. Para otrzymała też odpowiedź od ówczesnego prezydenta Polski Lecha Wałęsy. Początkowo prezydent kibicował młodym, jednak później skwitował zachowanie dziewczyny jako infantylne i wytknął w ogóle Monice brak szacunku do ojca. W 1993 roku para pokazuje się pierwszy raz na żywo przed dziennikarzami. Tam zapewniają o swojej miłości do siebie. W czerwcu biorą ślub. Obydwoje mają ciekawe kreacje. Pan młody różowy markowy garnitur, a panna młoda ma sukienkę inspirowaną kreacją z teledysku November Rain zespołu Guns N' Roses. Na ślubie bawi się między innymi, co jest dość ciekawe, Jerzy Urban, z którym Monika tańczy na swoim weselu. No i ten fakt jest taki dość niesmaczny, ponieważ Jerzy Urban był w takiej politycznej opozycji do jej ojca. I sam fakt takiego stanu rzeczy powinien wzbudzić w Monice nawet nie tyle podejrzenia, co ostrożność lub zachowanie takiego dystansu do ludzi związanych z byłą władzą. W internecie można znaleźć też zdjęcia z tego niezwykłego ślubu. Oczywiście w cudzysłowie niezwykłego. W tym samym czasie Lew Rywin i Marek Piwkowski, którzy także współpracowali z SB. Marek Piwkowski w ogóle po 17 latach przerwy w kręceniu filmów planuje nakręcić właśnie kolejny film, czyli Uprowadzenie Agaty. Fabuła jest intrygująca. Co ciekawego muszą widzieć w niej Piwkowski i <laughs> Rywin? No chyba nie liczą na polską komedię romantyczną, bo to jeszcze nie ta dekada. Jak wspomniałam, film jest bardzo tendencyjny. Jeżeli nałoży się do tego porównanie wątku Moniki Kern i to, co jest przedstawione w uprowadzeniu, to rzeczywiście można wywnioskować, że Andrzej Kern może być złym człowiekiem, może być bucem i nadużywać władzy politycznej. Film powstał w 3 miesiące. Występują w nim młodzi aktorzy oraz twarze kina lat 90., a nawet i starszy, bo na przykład zagrała też tam Pola Raksa. W rolę Agaty wciela się piękna Karolina Rosińska, która była wtedy maturzystką, chodziła jeszcze do liceum, a w rolę Cygana o 7 lat starszy Sławomir Federowicz. Premiera filmu miała miejsce tuż przed wyborami. Cała historia przedstawiona w filmie i ta otoczka wizualna i muzyczna mogły wpłynąć na sporą część widzów. W tym czasie powrócono do sprawy Moniki Kern w prasie. Jerzy Urban napisał artykuł o historii córki posła. Zarówno Piwkowski, jak i Urban oraz inni dziennikarze powoływali się na próbę zwrócenia uwagi na strach przed mezaliansem, szczególnie widoczny u niektórych polityków. W niektórych artykułach porównywano rodzinę Kernów i Malisiewiczów. Oczywiście na niekorzyść Kernów. Po latach Andrzej Kern wygrał prawie wszystkie procesy o naruszenie dóbr osobistych, między innymi z Jerzym Urbanem, który tańczył właśnie z jego córką na weselu. W 1993 roku Kern chwilowo wycofał się z polityki. Rok później były poseł doczekał się powrotu swojej córki do domu. Małżeństwo nie przetrwało nawet roku. Monika chyba niezbyt dobrze czuła się w nowej rodzinie, przynajmniej na dłuższą metę. Opuszczenie domów Malisiewiczów nie było trudne. Po prostu poinformowała swoją nową rodzinę, że wraca do rodziców. Nikt jej nie zatrzymywał. W tym czasie Kernowie wybudowali nowy dom. Podobno zostawili pokój dla Moniki, ponieważ wierzyli, że córka powróci i tak też się stało. Monika wróciła do domu. Andrzej Kern był podobno bardzo ciekawy całej tej historii opowiedzianej z punktu widzenia Moniki. Monika ukończyła szkołę i studia. Po wielu latach zaczęła udzielać wywiadów. Obecnie strzeże dobrego imienia ojca, natomiast jej historia sprzed wielu lat nie jest dla niej tak istotna. Po czasie widzi, jak bardzo była młoda i dała się zmanipulować innym ludziom. Natomiast Andrzej Kern zmarł w Łodzi w 2007 roku. Monika mieszka w Łodzi i zajmuje się public relationship. Pracowała dla wielu znanych marek i właśnie w tej branży odnosi liczne sukcesy. Z byłym mężem nie utrzymuje kontaktu od czasu rozstania. Przypadek filmu Uprowadzenie Agaty pokazuje, jak bardzo można manipulować społeczeństwem za pomocą filmu, którym raczej interesowali się młodzi ludzie. Nie uważam, że film wywarł bardzo duże znaczenie dla przeciętnego Polaka, ale dyskusja na jego temat i kontrowersje uczyniły z filmu symbol pewnej manipulacji. Natomiast sama historia Moniki Kern, opisana tak, jak wyglądała naprawdę, mogłaby posłużyć za dobry, ciekawy film z morałem.